Kraków był ubran w barwy narodowe. Ulica Floriańska tonęła w morzu białych i czerwonych flag, tysiące ludzi zgromadzonych na obchody Święta Wojska Polskiego, orkiestra wojskowa przygotowująca się do hymnu. Sierpniowe słońce grzało niemiłosiernie, a powietrze było gęste od upału i oczekiwania. Pułkownik rezerwy Andrzej Kowalski stał w grupie weteranów za honorową barierką, w swoim starym mundurze galowym, który wciąż pasował, mimo że miał 82 lata. Mundur był starannie wyprasowany, medale wypolerowane, buty błyszczące. Ale on sam czuł się stary, zmęczony i niepewny, dlaczego w ogóle tu przyszedł. Przez 50 lat starał się zapomnieć. Starał się żyć normalnie. Był dziadkiem, emerytem, człowiekiem, który chodził na spacery z psem, grał w brydża w klubie seniora i udawał, że młodość, której przeżył w mundurze, należy do kogoś innego. Nigdy nie opowiadał, nigdy nie dzielił się. Gdy dzieci pytały, mówił, to było dawno temu. Gdy wnuki pytały, zmieniał temat. Jego żona zmarła 5 lat temu. Wiedziała, ale nigdy nie naciskała. Rozumiała, że niektóre rzeczy są zbyt bolesne, by o nich mówić. A teraz stał tutaj, w mundurze, który nosił ostatni raz 30 lat temu, bo jego syn błagał, tato, proszę, wnuki chcą cię zobaczyć, chcą zobaczyć dziadka w mundurze, choć raz. I Andrzej ustąpił, bo kochał swoje wnuki, bo chciał, żeby były dumne, nawet jeśli nie wiedziały z czego. Obok niego stał jego syn, Marek. 50 lat, architekt, ubrany w elegancki garnitur, z wyrazem twarzy pełnym dumy i niepokoju. A obok Marka ośmioletni Kacper, najstarszy wnuk, chłopiec z wielkimi brązowymi oczami w białej koszuli i krawatku, który patrzył na dziadka z mieszaniną fascynacji i konfuzji. Dziadku, wyszeptał Kacper, ciągnąc dziadka za rękaw. Dlaczego masz tyle błyszczących rzeczy? Andrzej spojrzał na medale na swojej piersi. 5 medali. Każdy z nich opowiadał historię, której nigdy nie chciał słyszeć. To są medale, Kacperku, odpowiedział cicho. A po co? To pamiątki. Z dawnych czasów. Kacper zmarszczył brwi, nie rozumiejąc. Orkiestra wojskowa zaczęła grać hymn narodowy. Wszyscy wstali. Andrzej stanął na baczność automatycznie. Ciało pamiętało, nawet jeśli umysł starał się zapomnieć. Uniósł rękę do salutowania, czując znajomy ciężar gestu, który wykonywał tysiące razy. Ludzie wokół zaczęli śpiewać. Marek śpiewał z ręką na sercu. Ale Kacper patrzył tylko na dziadka, fascynowany jego postawą, jego surowością, jego innością.
Gdy hymn się skończył i pierwsze kolumny żołnierzy zaczęły maszerować przez ulicę, Kacper ponownie pociągnął dziadka za rękaw. Dziadku, powiedział głośniej, tym razem wystarczająco głośno, by ludzie wokół usłyszeli. Po co mundur? Andrzej spojrzał na wnuka, nie wiedząc, co powiedzieć. Kacper, cicho, szepnął Marek. Ale ja nie rozumiem, nalegał Kacper. Jego głos stał się jeszcze głośniejszy w dziecięcej niewinności. Dziadku, po co ten mundur? Po co te błyszczące rzeczy? Co one znaczą? Ludzie zaczęli się odwracać, szeptać. Andrzej poczuł, jak ziemia usuwa się spod jego stóp. To pytanie, to proste, niewinne pytanie. Pytanie, którego unikał przez 50 lat. I wtedy na podium ustawionym obok bramy Floriańskiej orkiestra przestała grać. Dyrygent opuścił batutę. Wszyscy muzycy zamarli. Ludzie zaczęli szeptać głośniej, zdezorientowani. A potem przez megafony rozległ się głos. Proszę o ciszę. Głos należał do generała brygady Tomasza Wiśniewskiego, dowódcy garnizonu krakowskiego. Wszyscy umilkli. Andrzej spojrzał na podium, jego twarz była blada. Szukam pułkownika rezerwy Andrzeja Kowalskiego, powiedział generał. Jeśli jest tutaj, proszę o zgłoszenie się. Andrzej zamarł. Przez chwilę rozważał, czy nie udawać, że go tu nie ma, ale ludzie wokół zaczęli się rozglądać, a Marek położył rękę na ramieniu ojca. Tato, wyszeptał. On cię woła. Andrzej powoli uniósł rękę. Tutaj jestem, powiedział, jego głos był słaby. Generał Wiśniewski zszedł z podium i zaczął iść przez ulicę. Tłum rozstępował się przed nim. Zatrzymał się przed Andrzejem. Panie pułkowniku, powiedział, czy mógłby pan podejść do mnie? Andrzej spojrzał na syna, potem na wnuka. Kacper patrzył na niego wielkimi oczami, pełnymi dziecięcej ciekawości. Proszę, powtórzył generał. Andrzej wziął głęboki oddech i wyszedł zza barierki. Szedł powoli, ostrożnie, czując ciężar lat, ciężar wspomnień, ciężar wszystkiego, co starał się zapomnieć. Stanął przed generałem na baczność. Generał zasalutował. Andrzej oddał salut, jego ręka drżała. Panie pułkowniku, powiedział generał głośno, tak by wszyscy mogli usłyszeć. Pański wnuk zadał pytanie. Po co mundur? I myślę, że zasługuje na odpowiedź. I myślę, że wszyscy tutaj zasługują na odpowiedź. Andrzej zamknął oczy. Nie, nie teraz, nie tutaj. Panie pułkowniku, ciągnął generał. Wiem, że nigdy nie opowiadał pan swojej rodzinie o operacji Wisła. Wiem, że przez 50 lat nosił pan ten ciężar w milczeniu. Ale Wczoraj ta operacja została odtajniona. I dzisiaj chciałbym, by świat się dowiedział. Andrzej otworzył oczy, pełne łez. W grudniu 1981 roku, powiedział generał, gdy stan wojenny był wprowadzony w Polsce, pułkownik Kowalski służył w wywiadzie wojskowym. Dostał rozkaz, rozkaz, którego nie mógł odmówić. Rozkaz, który zniszczył jego duszę. Cisza na ulicy była tak gęsta, że można było usłyszeć bicie własnego serca. Dostał rozkaz infiltrować opozycję, ciągnął generał. Znaleźć przywódców Solidarności, przekazać ich lokalizację, by mogli być aresztowani. Ludzie zaczęli szeptać, niektórzy z oburzeniem, niektórzy ze zdziwieniem. Marek patrzył na ojca z otwartymi ustami. Nigdy, nigdy o tym nie wiedział. Ale pułkownik Kowalski zrobił coś innego, powiedział generał, a jego głos zaczął drżeć. Przez 3 miesiące udawał, że wykonuje rozkaz. Przekazywał fałszywe informacje, ostrzegał ludzi Solidarności o planowanych aresztowaniach, ratował życie dziesiątek działaczy opozycji. Ludzie zaczęli słuchać w absolutnej ciszy. A gdy został odkryty, kontynuował generał, gdy jego przełożeni zrozumieli, że ich zdradził, miał wybór: egzekucja albo zniknięcie. Oficjalnie został zdegradowany. Oficjalnie przestał istnieć jako oficer. Ale nieoficjalnie, nieoficjalnie uratował dziesiątki istnień ludzkich. Generał odwrócił się do Andrzeja. Przez 50 lat, powiedział cicho, nikt nie wiedział, nikt nie mógł wiedzieć. Ale teraz dokumenty są odtajnione i świat może się dowiedzieć, że ten człowiek wybrał honor ponad posłuszeństwo. Wybrał ludzi ponad rozkazy. Wybrał zrobić to, co słuszne, mimo że to go kosztowało wszystko. Odwrócił się do tłumu. Ten mundur, powiedział głośno, to nie jest mundur służby dla reżimu. To jest mundur człowieka, który służył prawdzie, który ryzykował życie, karierę, wszystko, by inni mogli żyć wolno. Zrobił pauzę. I teraz 50 lat później Polska chce powiedzieć dziękuję. Generał sięgnął do wewnętrznej kieszeni marynarki i wyciągnął małe pudełko. Otworzył je. W środku był medal. Krzyż Orderu Wojennego Virtuti Militari. Najwyższe odznaczenie wojskowe w Polsce. Panie pułkowniku Andrzeju Kowalski, powiedział generał, w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej, za nadzwyczajną odwagę w działaniach na rzecz wolności, za poświęcenie kariery i życia dla ratowania niewinnych ludzi, za służbę prawdzie w czasach kłamstwa, odznaczam pana tym medalem.
Przypiął medal do piersi Andrzeja, a potem zasalutował. I cała ulica, tysiące ludzi, setki żołnierzy, stanęła na baczność i salutowała razem z nim. Ludzie zaczęli bić brawo. Najpierw niepewnie, potem głośniej i głośniej, aż cała ulica Floriańska eksplodowała oklaskami i łzami. Andrzej stał nieruchomo, łzy spływały mu po twarzy, czując, jak ciężar 50 lat powoli znika z jego ramion. A mały Kacper, stojący za barierką, patrzył na dziadka wielkimi oczami wypełnionymi czymś nowym. Nie konfuzją, ale zrozumieniem, dumą. Tato jest bohaterem, wyszeptał do ojca. Dziadek, poprawił Marek, również płacząc. Twój dziadek jest bohaterem. Andrzej spojrzał na wnuka i po raz pierwszy od 50 lat poczuł, że może oddychać. Tego wieczoru Andrzej siedział w swoim małym mieszkaniu na Podgórzu, w otoczeniu rodziny. Marek, jego żona Agnieszka, troje wnuków, Kacper, ośmioletni, Zosia, sześcioletnia i mały Michał, trzyletni. Wszyscy siedzieli wokół stołu, jedzenia ledwo tknięte, patrząc na dziadka, czekając. Bo teraz mogli słuchać. Teraz mogli wiedzieć. Dziadku, powiedział Kacper cicho, opowiesz nam? Andrzej patrzył na wnuka, na jego niewinne oczy, na jego otwarte serce. Opowiem, powiedział w końcu. Opowiem wam wszystko. I zaczął. Po raz pierwszy od 50 lat. Opowiedział o grudniu 1981 roku, o stanie wojennym, o nocach spędzonych na ulicach Krakowa, przekazując ostrzeżenia ludziom, których nigdy nie poznał. O strachu, który czuł każdego dnia, wiedząc, że jeśli zostanie złapany, zniknie. Opowiedział o nocy, gdy został odkryty, o przesłuchaniu, o wyborze, który dostał, egzekucja albo zniknięcie. Wybrali zniknięcie dla mnie, powiedział cicho. Oficjalnie zostałem zdegradowany, usunięty z wojska, ale żyłem i mogłem wrócić do rodziny. Marek słuchał z łzami w oczach. Dlaczego nam nigdy nie powiedziałeś? Zapytał. Andrzej spojrzał na syna. Bo wstydziłem się, wyszeptał. Przez 50 lat myślałem, że jestem zdrajcą, że złamałem przysięgę, że zawiodłem wojsko. Ale uratowałeś ludzi? Powiedział Marek. Wiem, odpowiedział Andrzej. Ale wtedy nie było jasne, co jest właściwe. Byłem żołnierzem. Dostałem rozkaz i nie wykonałem go. I przez 50 lat myślałem, że to mnie czyni tchórzem. To cię czyni bohaterem, powiedziała Zosia, jego sześcioletnia wnuczka. Andrzej spojrzał na nią, a łzy ponownie napłynęły mu do oczu. Dzisiaj to zrozumiałem, powiedział. Gdy generał przypiął mi ten medal, gdy ludzie bili brawo, gdy ty, Kacperku, spojrzałeś na mnie z 900% Dumą zamiast konfuzji. Zrozumiałem, że czasem być bohaterem to nie znaczy wykonywać rozkazy. To znaczy robić to, co słuszne, mimo rozkazu. Kacper podszedł do dziadka i objął go. Kocham cię, dziadku, wyszeptał. I jestem dumny, że jesteś moim dziadkiem. Andrzej przytulił wnuka, płacząc cicho, bo po raz pierwszy od 50 lat poczuł, że może być dumny. Nie ze wstydu, nie z żalu, ale z tego, co zrobił. W ciągu następnych tygodni coś się zmieniło. Andrzej zaczął mówić. Nie tylko z tysiąc rodziną, ale z ludźmi, których uratował. Z działaczami Solidarności, którzy przeżyli, bo ktoś ich ostrzegł w porę. I pewnego dnia dostał list od starszej kobiety z Nowej Huty. Szanowny panie pułkowniku, nazywam się Maria Nowak, nie zna mnie pan, ale w grudniu 1981 roku, gdy mieszkałam w małym mieszkaniu na Nowej Hucie z moimi trzema dziećmi, ktoś zapukał do drzwi o 3:00 nad ranem i powiedział: proszę uciekać, za godzinę przyjdą was aresztować. Nie wiedziałam, kto to był, ale posłuchałam. Wzięłam dzieci i wyjechałam do siostry na wieś. I 2 dni później dowiedziałam się, że mój dom był otoczony przez wojsko. Szukali mnie, mojego męża. Chcieli nas aresztować za działalność w Solidarności, ale nas nie znaleźli, bo ktoś nas ostrzegł. Dzisiaj, czytając gazetę, zobaczyłam pana zdjęcie i nazwisko i zrozumiałam, że to był pan. To pan nas uratował. Moje dzieci dorosły, mają swoje rodziny. Mam 9 wnucząt. Wszyscy żyją dzięki panu. Nie potrafię znaleźć słów, by wyrazić moją wdzięczność. Ale chcę, by pan wiedział. Nie jest pan zdrajcą. Jest pan bohaterem i zawsze będzie. Z głęboką wdzięcznością Maria Nowak. Andrzej czytał list z łzami spływającymi po twarzy. Pokazał go Markowi. Masz to, powiedział syn. Masz dowód, że to, co zrobiłeś, miało sens, że zmieniłeś życie ludzi. Andrzej skinął głową. Ale najważniejsze, dodał Marek, to to, że twoje wnuki teraz wiedzą. Wiedzą, kim jesteś i będą opowiadać twoją historię swoim dzieciom. I ona nigdy nie umrze. Rok później, na kolejnym święcie Wojska Polskiego, Andrzej znów stał na ulicy Floriańskiej. Tym razem nie w samotności. Obok niego stały troje wnuków. Kacper trzymał małą polską flagę. Zosia trzymała zdjęcie dziadka w mundurze. Mały Michał trzymał rękę dziadka. Gdy orkiestra zaczęła grać hymn, wszyscy śpiewali razem. Głośno, z dumą. A gdy formacje wojskowe przechodziły przez ulicę, Kacper spojrzał na dziadka. Dziadku, powiedział, teraz rozumiem. Rozumiem, po co ten mundur. Andrzej spojrzał na wnuka. Po co?
By chronić ludzi, odpowiedział Kacper. By robić to, co słuszne, nawet gdy jest ciężko. Andrzej uśmiechnął się przez łzy. Właśnie, Kacperku, właśnie. I wtedy generał Wiśniewski stojący na trybunie zobaczył ich. Zobaczył starszego mężczyznę w mundurze, otoczonego wnukami. Zobaczył dumę, zobaczył miłość i skinął głową. Nie zasalutował, tylko skinął głową, w geście uznania, w geście, który mówił: widzę cię, szanuję cię, dziękuję. Andrzej oddał gest i w tym momencie poczuł coś, czego nie czuł od 50 lat. Pokój. Bo czasem trzeba usłyszeć pytanie dziecka. Po co mundur? By odkryć odpowiedź, której szukaliśmy całe życie. By robić to, co słuszne. Mimo wszystko. Andrzej żyje nadal. Ma 83 lata. Każdego tygodnia odwiedza szkoły, opowiadając swoją historię młodym ludziom. Nie jako lekcja z historii, ale jako lekcja o wyborze, o odwadze. O tym, że czasem największe bohaterstwo polega nie na posłuszeństwie, ale na nieposłuszeństwie. Wobec niesprawiedliwości. A jego wnuki, Kacper, Zosia, Michał, rosną wiedząc, że ich dziadek nie jest zwykłym starszym panem. Jest bohaterem, człowiekiem, który wybrał ludzi ponad systemy, który wybrał prawdę ponad kariery, który wybrał żyć z ciężarem tajemnicy przez 50 lat, by inni mogli żyć wolno. I pewnego dnia, gdy Kacper będzie dorosły, opowie swoim dzieciom tę samą historię. O dziadku, który nosił mundur, o pytaniu, które zadał jako dziecko, o orkiestrze, która zamilkła i o prawdzie, która wreszcie została ujawniona. Bo bohaterowie nie są zawsze głośni. Czasem są cisi, czasem żyją w cieniu przez dekady, ale gdy prawda wreszcie wychodzi na światło, świeci jaśniej niż tysiąc słońc. A Kraków to miasto pełne historii, które nosi blizny po stan wojenny, przyjmuje historię Andrzeja jako jeszcze jedno przypomnienie, że prawdziwa odwaga nie zawsze nosi mundur na paradzie. Czasem nosi go w ciszy, w nocy, w momentach, gdy nikt nie patrzy, w wyborach, które nikt nigdy nie pozna. Ale historia zawsze się dowiaduje i dzieci zawsze pytają, po co mundur? A odpowiedź jest zawsze ta sama. By cię chronić, by robić to, co słuszne, by dać ci świat, w którym możesz żyć wolno. Generał Wiśniewski siedzi w swoim gabinecie, patrząc na raport o odtajnionych operacjach. Nazwisko Andrzeja Kowalskiego jest tam, obok setek innych nazwisk. Ludzi, którzy służyli w cieniu, którzy ryzykowali wszystko, którzy nigdy nie dostali uznania, ale teraz dostają. Po jednym, po cichu. Ceremonii na ulicach Krakowa, w liście od uratowanej kobiety, w oczach wnuka, który wreszcie rozumie.
I to wystarcza, bo bohaterstwo nie potrzebuje sławy, potrzebuje tylko pamięci i pytania: po co? A odpowiedź zawsze będzie: dla ciebie, dla twojej wolności, dla twojego jutra. Andrzej Kowalski nosi swój mundur rzadko, ale gdy go nosi, nosi go z dumą. Nie jako pułkownik, nie jako żołnierz, ale jako dziadek, jako człowiek, który ma historię do opowiedzenia i wnuki, które chcą jej słuchać. I w końcu to jest jedyna rzecz, która się liczy, nie medale, nie tytuły, ale to, że ktoś pamięta, że ktoś pyta, że ktoś chce wiedzieć, po co. Bo w tym pytaniu leży cała prawda. O służbie, o poświęceniu, o miłości. I Andrzej po raz pierwszy od 50 lat może odpowiedzieć. Nie ze wstydem, ale z dumą. Po to, by ty mógł być wolny.